Dzień dobry moje kochane wagi. Witam wszystkie wagi słoneczne, ascendentalne, a także wagi księżycowe na czytaniu duszy dla Was na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Czytanie to będzie troszkę inne niż rozkład z kart Tarota. Zwracajcie uwagę na karty, które pojawiają się w tym czytaniu. Zapraszam Was również do czytań duszy nagranych. Wam polecam przede wszystkim czytanie Przeszłe Życia Droga Duszy. Czy znacie misję swojej duszy? Czy znacie ścieżkę swojej duszy? Czy znacie lekcje i długi karmiczne? To jest czytanie, które jest najczęściej wybieranym z czytań nagranych. To czytanie pokazuje, czy macie długi karmiczne, jakie lekcje macie do odrobienia, jak wygląda u Was karma rodowa, która często wiąże się z tym, czy na przykład macie zdolność do zarabiania pieniędzy i zdolność do ich tracenia, w jakie związki wchodzicie, jakie przyjaźnie tworzycie, jakie relacje tworzycie. Bardzo wiele odpowiedzi właśnie jest zawartych w tych czytaniach karmicznych. Możecie również wysyłać swoją listę pytań. Zapraszam Was do czytań partnerskich, rozkłady partnerskie. Wielu z Was tutaj w przestrzeni publicznej, nie pamiętam czy wagom, ale wielu moim obserwatorom e, ułatwiło wybór, jeżeli chodzi o partnerów, e, czy pomogło uniknąć wejścia w nieciekawe sytuacje, wejścia w nie tą rzekę, w którą wejść się powinno. Tak więc zachęcam Was. Oprócz tego oczywiście mamy sesję nagraną e, i sesję taką online. Widzimy się od tej strony kamery. Ja widzę Was, Wy widzicie mnie, widzicie rozkład z kart, swoje odpowiedzi, widzicie ruch wahadła również. Zachęcam Was też do wsparcia mojego kanału, mojej działalności tutaj na kanale YouTube. Zapraszam Was na wirtualną kawkę, a teraz zapraszam Was na wiadomości z kart Mistycznego Kipera. Zaczynamy sobie szybkimi wiadomościami. Widzę, że dla wagi zapowiada się jakaś podróż w miesiącu lipcu. Podróż nad wodę, za wodę, przez wodę, podróż zagraniczna, może Stany Zjednoczone dla kogoś. Też tutaj słyszę, że nie jedna z wag może się wybierać właśnie do Stanów. Pakuje walizki, wyjeżdża, może w jakiś rejs, może jakimś promem będziecie, kochani, płynęli. Widzę, że w tej podróży mamy jakieś ponure myśli, więc albo ktoś jedzie się wyleczyć, albo ktoś jedzie i nie może gdzieś tymi myślami skupić się na tym wyjeździe, na tym, że jest to piękny wyjazd w celach wypoczynkowych, tylko gdzieś się skupia na tym, co było negatywne, na tym, co wyszło nie tak, czy na tym, co Wam ciąży na serduszku, kochane wagi. Więc co Wam ciąży? Zapraszam, jeżeli potrzebujecie porady na czytanie prywatne. Widzę kartę sądu, więc wszelkiego rodzaju sprawy sądowe, urzędowe, Więc możecie na przykład załatwiać coś w sądzie. Sąd, instytucje porządku publicznego, urzędy, wszelkiego rodzaju dotacje też tutaj słyszę, są bardzo ładnie pokazane. Może ktoś pracuje w sądzie, bo przy sądzie pokazała się praca. Tutaj mamy w takim przypadku również kartę stanu małżeńskiego, że ktoś pracuje, może ktoś pracuje razem z mężem w jakimś urzędzie, pracujecie razem, bo jest pokazana relacja małżeńska, bardzo dobra w miesiącu lipcu. Sąd, a sąd też może mówić o podjęciu decyzji w jakimś małżeństwie, o podjęciu pracy nad relacją, podjęciu bardzo ważnej decyzji, bo sąd to też jest decyzja, która zapada. Tak zdecyduje się, tak pracuje, pracuje nad małżeństwem, pracuje nad partnerstwem, nad relacją, czy idziemy w stronę planowania swojej ścieżki jako małżeństwo, jeżeli jesteście w długich związkach. Też tak może być. Mamy kartę zdobywania szczytów, więc dużo rzeczy idzie Wam z górki w miesiącu lipcu. Jak wcześniej mogło iść pod górkę, tak w miesiącu lipcu idzie z górki. Idzie z górki, moi mili. Mamy zmiany, więc zmiany ja bym tutaj widziała, zmiany, jeżeli chodzi o kierunek działania, myślenia. Widzę też wielkie zmiany, które nadojdą do wagi, ale to już kawałeczek dalej, bo to będzie we wrześniu. Natomiast tutaj z kart duszy mamy strażnika kierunku. Wybierz swój kierunek. Czy wagi są takie pomiędzy i nie możecie się zdecydować nad jakimś kierunkiem zawodowym, czy nad jakimś kierunkiem w życiu? Zdecydowanie widzę tutaj pracę, ale też widzę wybór swojej ścieżki życiowej dla wagi. I możecie się zdecydować. W coś świetnego wejdziecie, intratnego, bo mamy tutaj ascendent, wejście. Polecam Wam też w miesiącu lipcu przesłuchanie Waszego czytania dla ascendentu. Czy znacie swoje ascendenty? Dajcie znać, jestem ciekawa. Ascendent to jest taki drugi znak zodiaku. Mam przekazy, że z niektórymi rezonuje bardziej nawet niż znak słoneczny. Więc pytanie, czy znacie? Waga, dom szósty, równowaga. W domach, stałych relacjach spokój, równowaga. Więc tutaj, jeżeli działo się u Was dobrze w ostatnich czasie trzech miesięcy, to widzę też, że mamy, mamy równowagę, mamy uprawę, byk, może znak byka jest dla Was ważny, uprawa. Może uprawiacie jakieś pole na przykład. Nie wiem, dlaczego mi to przyszło, wiecie? Może jakieś rośliny sadzicie, ale też właśnie znak byka może mieć dla Was znaczenie. Zasiewanie dobrych nasionek.
Uprawa roślin? Zwierząt? Ciekawe, do kogo to miało trafić, słuchajcie. Mamy dom trzeci, komunikację. Komunikacja będzie bardzo ważna w miesiącu lipcu. Komunikujmy się jasno, prosto, klarownie, tak, żeby nie walczyć o władzę z kimś, komunikując się na zasadzie w energii walki. Działam, mówię słownie, taką agresją słowną. No bo tutaj mamy Marsa. Gdzież ten Mars się schował? Mars, no są ruchy. Ruchy takie, gdzie możecie za dużo powiedzieć. O parę słów za dużo. Mars to agresja. Mars zarządza baranem, więc może też macie ascendent w baranie czy księżyc. Może macie znak barana. Jest taka energia walki, walki, walki o władzę też może być zawodowo. Gdzieś walczycie o stanowisko, walczycie o jakiś projekt, ale wejdziecie w to, słuchajcie. Wejdziecie, tu jest dom pierwszy, przybycie. Ten projekt, o który walczycie, zdobędziecie. A może dwudziesty piąty okres od dwudziestego piątego maja coś Wam mówi, bo wtedy Saturn wszedł w znak barana, więc o coś, o co walczyliście od tamtego czasu, możecie to zdobyć od końcówki maja, moi kochani. Jest jakiś mężczyzna, zamożny dobrodziej, taktyk, szachista, może hazardzista, bo tu w tych kartach to jest osoba, która gdzieś ma skłonności do gier, do grania, do ryzykowania. Księgowy. Też może być rozmowa z księgowym. Dla takiego mężczyzny możecie mieć kogoś takiego, nie musicie to być wy. Są jakieś troski, nieprzyjemności. Klucz do serduszka. Oswobodzenie serca. Oswobodzenie serca, opuszczacie, opuszczacie tarczę, więc gdzieś to serce będzie oswobodzone. Jakieś konflikty zakończą się pogodzeniem, ale też jakieś konflikty, jak już się odpalą, no to macie budząc lwa. Znak lwa może dla Was coś znaczyć. Budząc lwa, wchodzicie do jaskini lwa i tu się zaczyna konflikt. Konflikt. I słuchajcie, podczas takiego konfliktu ktoś usłyszy prawdę. Ta prawda zaboli, ale ta prawda wyzwoli. Tu jest rycerz, który trzyma miecz prawdy. Bądź odważny i szczery. Odwaga i szczerość. I ktoś wykrzyczy w kłótni to, co szczerze myśli. Więc zwracajcie uwagę, kto do was co, co mówi podniesionym głosem. I zdecydowanie widzę, że później trzeba będzie czytania prywatnego. Mamy Widząc Więcej, mamy Prorokinię. Dwa czytania prywatne. Myślę, że nie jedna waga się do mnie zgłosi. I tu możecie dostać odpowiedzi na swoje pytania, kochani. Przeczucia, przeczucia silne, wyjrzenie poza aktualną sytuację.
No i później jest taka kraina pomiędzy. Ani nie jestem w czymś dobrym, ani nie jestem w czymś złym. Jestem pomiędzy. Sama nie wiem, sam nie wiem, co mam myśleć, sama nie wiem, sam nie wiem, co mam robić. Co robić w takim przypadku? Przyglądam się sobie, przyglądam się swojej sytuacji, przyglądam się temu, co się stało. Jest strażniczka zwierciadła, a ona mówi: poświęć czas na refleksję. Mogliście dotychczasowo żyć, widzieć swoje życie w krzywym zwierciadle, czyli nieobiektywnie. Dopiero ktoś wam powie prawdę i was tak jakoś to, słuchajcie, wewnętrznie dotknie, że będziecie sami potrzebowali silnie coś zmienić. Mamy strzałę, no to tak strzeli jak strzała po prostu w serce wagi. Otocz się ochronną energią. Tu z jednej strony widzicie, jest opuść tarczę. Może być tak, że już konflikt się zakańcza, jest wszystko dobrze, a na koniec miesiąca znowu strzał energetyczny od kogoś. Zobaczmy, słuchajcie, jaki kryształ będzie dla Was dobry. Na ochronę energetyczną czarny turmalin. Sokole oko jest świetne, złą energię obraca w dobrą. Kwarc dymny, bardzo dobry kryształ. Tygrysie oko, zobaczmy. Chciał wyskoczyć kalcyt, ale zobaczymy, bo to nie jest to, jeszcze czuję. Co dla wag na miesiąc lipiec? Jaki kryształ będzie korzystny? A jednak kalcyt. Pracowity czas i wielozadaniowość. Przejmij kontrolę nad swoim harmonogramem w tym pracowitym czasie i uczciwie oceń zasadnicze powody, dla których jesteś zajęty, zajęta. No właśnie, może też być awantura o to, że ktoś za dużo pracuje, ktoś późno wraca, ktoś nie ma czasu, ktoś żyje między domem a pracą. I waga też może, i waga też może mieć pretensje do swojego partnera, partnerki. Rozbłyski słoneczne, aktywacja. Komuś coś zaświta w lipcu, komuś coś, słuchajcie, zaświta a, i będzie to takie prześwitywanie, że rozjaśni Wam się jakaś bardzo ciężka sytuacja, którą ciężko rozgryźć, a Wy ją przejrzycie. Wy ją po prostu przejrzycie. Mamy tutaj wodnika, współpracę, może jeżeli chodzi o współpracownika, może jeżeli chodzi o partnera biznesowego, może jeżeli chodzi o kogoś bliskiego, spod znaku na przykład wodnika, ale jest gdzieś rozbłysk słoneczny. Wodnik też mówi o współpracy, internecie, intelekcie, więc wszelkiego rodzaju działalności internetowej, jeżeli prowadzicie działalności w internecie, świetnie pokazane. Ktoś Was może dostrzec w internecie, zwłaszcza jeżeli jesteście singlami. Mamy dom siódmy, związek.
Jest szansa na znalezienie kogoś naprawdę wartościowego. Bliskie spotkania mówią o romantycznych, namiętnych randkach. I ktoś być może od dawna był uwięziony jak w klatce w domu, nie chciał wyfrunąć jak ten motyl, ale czas wyjść z domu, czas na randkę, czas na bliskie spotkania. Motyl to symbol zmiany. No i węzeł północny, przyszłość. W jakim kierunku, kochani, idziecie? Ja bym powiedziała w ogóle, że to jest bardzo dobre pokazywanie siebie biznesowo w internecie. Rewelacja. No ale przyszłość. Węzeł północny jest w rybach od jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego do siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ryby to dary i talenty wewnętrzne, bycie w zgodzie ze sobą, intuicja, znaki, wizje, przekazy i bardzo silna wiara. Ktoś przybywa do waszego życia. Ktoś też do waszego domu przybywa, moje kochane wagi, wiecie? Też widzę, że jakaś kobieta i chce się pogodzić i chce się tutaj z wagą bratać. Mówi, że nie musi, nie musisz mieć racji, ale ona też mogła nie mieć racji. Opiekunka pokoju. Natomiast zobaczmy, drogie wagunie, co chcą Wam przekazać anioły na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Co dla wag? Wiem, że też będą jakieś bardzo potężne ruchy wykonane przez wagę. I prywatne, i zawodowe. Potężny ruch. I ten ruch da Wam większą swobodę w życiu. Co Wam to podpowiada? Co to będzie za potężny ruch? Dla jedynek, piątek i szóstek numerologicznych. Podążaj wciąż naprzód. Nie przyjmuj odmowy. Oczekuj cudownych rozwiązań. Nawet jeżeli coś idzie nie tak. Nie przyjmujcie odmowy. Idźcie do przodu. Nie chcą, żebyście weszli drzwiami. Wejdźcie oknami, kochani. Metaforycznie mówiąc oczywiście. Drugi anioł. Co chcę Wam poradzić, moje drogie wagunie, na lipiec? Maja. Może to imię Wam coś podpowiada? Nauka i edukacja pomagają Ci osiągnąć życiowy cel i się rozwijać. Możesz liczyć na pomoc aniołów. Podjęcie nauki, szkolenia, warsztatu, webinaru. Świetne na miesiąc lipiec dla wag. Rozwój, nauka. Wodnik to też nauka. Mogą to być kursy w internecie, może to być podjęcie jakiegoś stacjonarnego kursu, ale przede wszystkim uczcie się, kochani. I bardzo dobrze dla Was jest pokazana joga i ćwiczenia fizyczne. Są one niezbędne dla Twojego dobrego samopoczucia, spokoju umysłu i rozwoju duchowego.
Joga, ćwiczenia, bardzo ładnie pokazane. Zobaczmy, co mistrzowie duchowi powiedzą dla wag na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Co być musi w miesiącu lipcu dla wag? Ojciec, brat, syn, mąż. Czasem też mówię kochanek. Jakaś ważna rozmowa z mężczyzną, Ozyrys. Jakiś mężczyzna odegra ważną rolę. Co z tym mężczyzną, moi drodzy? Ale też jakiś mężczyzna wraca do zdrowia. Może mężczyzna związany gdzieś z branżą medyczną. Zdrówko, lepsze zdrówko, uzdrawianie, uzdrawianie nieporozumień. Zdecydowanie mamy mężczyznę i mamy kobietę. Matka, żona, siostra, córka, a ja zawsze też w tej karcie mówię kochanka. Widać, czy odbija się światło. Więc dużo połączeń, kochani. Dla każdego coś innego. Relacja kochanek, kochanka. Relacja mąż-żona, brat, siostra. Będzie trzeba coś uzdrowić. Bo pomiędzy jest karta uzdrawiania. Ale też rozmowa z jakimś terapeutą, słyszę, dla, dla związków małżeńskich. Gdzieś jakieś zaufanie zostało nadszarpnięte. Jest rozmowa z terapeutą lub jest uzdrowienie, uzdrowienie zaufania, moi drodzy. Zobaczmy kolejne karty duszy. Co dla Was? Prawda. Tak jak tam był rycerz z mieczem prawdy, tak tu jest ściągnięcie maski i powiedzenie prawdy. To, co powiedziałam, prawda zaboli, ale wyzwoli. Ktoś gra, ktoś ma maskę na sobie, ktoś nie mówi czegoś szczerze, zwłaszcza relacje damsko-męskie, zwłaszcza to. I relacje rodzinne w domach rodzinnych. No, może też i siostra siostrę okłamywać, i brat brata okłamywać, i mąż żonę. Obfitość. Finanse są bardzo ładnie pokazane na miesiąc lipiec. Uzdrawianie, zdrowie, uzdrawianie. Oczyszczanie energetyczne, uzdrawianie energetyczne też. Zobaczmy, co w związkach z kart żywiołu wody.
Pozytywna energia. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi i sytuacjami, a unikaj negatywności. Unikamy negatywności w lipcu. Zresztą zawsze unikamy, ale wy w lipcu to przede wszystkim ochrona energetyczna. Ty, twoi bliscy, wasz dobytek, dom, jesteście chronieni przez niebo i porada eksperta. Zdobądź więcej informacji, poradź się eksperta. Terapia, rozmowa z terapeutą, coachem. Dla jednych może być coach biznesowy również. Zobaczmy kolejne karty wyroczni. Co dla waguni moich kochanych na miesiąc lipiec. Modlitwy. Czyjeś modlitwy zostają wysłuchane. Ktoś się zaczyna modlić. O co wy się modlicie, kochani? Ja zawsze się modlę o opiekę, ochronę, prowadzenie i zdrowie. Muzyka, więc gdzieś imprezki muzyczne, koncerty. E, tu są dla Was pokazane korzystnie. Muzyka solfeżowa. W tle leci muzyka solfeżowa czterysta trzydzieści dwa herce. Ona jest świetna do oczyszczania ciała, duszy, umysłu, takiego naszego trójkąta mocy, bo my się składamy z ciała, duszy i racjo, i umysłu. Na przyciągnięcie obfito-, przyciągnięcie obfitości, chyba muszę podtrzymać mój szatukit. Na przyciągnięcie obfitości osiemset osiemdziesiąt osiem hercy. Na oczyszczenie się z negatywności trzysta siedemnaście hercy. Też świetna częstotliwość. Nieustraszone. Wagi są nieustraszone. Nie dacie się wystraszyć, nie dacie się zastraszyć. Zobaczymy jeszcze, co karty anielskiej terapii radzą dla wag na miesiąc lipiec. Co dla Was, kochane wagunie? Wróżki. Spotkanie u wróżki. Jesteś mocno powiązany z wróżkami. Tak więc czytanie prywatne po raz kolejny dla wag. A zobaczmy trzy karty duszy. A co być musi w miesiącu lipcu? Oświecenie. Dąż do oświecenia. To słońce, to oświecenie, ta aktywacja słoneczna, ta rozbłys-, te rozbłyski słoneczne, które były w kartach wyroczni, astrowyroczni, tutaj są potwierdzone. Oświecenie, coś staje się jasne jak słońce. Macie pomyślność. Zaproś magię do siebie znowu. Pięknie.
I ważka. Żyj pełnią życia. Ciesz się swoim życiem, ciesz się tym, co masz, doceniaj małe rzeczy. No cóż, kochane wagunie, przechodzimy do kart anielskiej odpowiedzi. Też użyjemy dla Was. Zadajcie pytanie kartom i wybierzcie jedną z trzech odpowiedzi. Ja nie mam nigdzie wagi w swoim horoskopie urodzeniowym, więc dziś z Wami nie wybieram. Karta numer jeden, karta numer dwa i karta numer trzy, którą wybraliście. Jeżeli jedynkę, idealny moment. Jeżeli wybraliście dwójkę, macie pomocnych ludzi. Natomiast jeżeli wybraliście trójkę, macie polepszenie. Życzę Wam, żeby wszystkie sytuacje negatywne się odblokowały, a najlepiej to usunęły. Życzę Wam dużo zdrówka, uzdrawiania, miłości, oświecenia, obfitości i wszystkiego cudownego. Do zobaczenia na czytaniach prywatnych.